Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ace, a przed wami kolejny, piąty odcinek naszej serii Torchlight. Może zacznijmy sobie od ekwipunku. Jak widzicie, mamy 8. level i kilka rzeczy do zidentyfikowania. A propos, dobra, zacznijmy może od jakichś naramienników. Jak widzicie, aha, co mi brakuje? Zręczności 11, dobra. Buty. Mogę sobie zamienić. Tutaj jakiś hełm jeszcze. W sumie to nie. Rękawice. O, nie miałem wcześniej, więc jak fajnie nam się tutaj zmienia. Spoko. Jeszcze jakiś pas. Pas nam się przyda i resztę zwojów sobie zostawię na razie. Dobra, w ostatnim odcinku mieliśmy tutaj kończyć. Nie mieliśmy czasu na przejście tutaj, dokończenie tego questa, dlatego zrobimy to teraz. No Szery się oczywiście nawala na hardcora. Tylko pierwszy leci. Jak wiecie, nie mogę wrócić do miasta, żeby sprzedać te itemy, czy choćby kupić poty. Dlatego postaram się tutaj nie tracić ich tak szybko. Dobra, chodź tu na górę. Jakieś szkieletki nam tutaj skoczyły z góry. Fuck, jest znowu.
Your pet has fled.
Okej, i jeszcze podczas tej przerwy wystartuję sobie stoper, bo zapomniałem całkowicie.
Muszę jeszcze uleczyć naszego Rysia. W ogóle. Bo niestety, ale miał niemiłą sytuację. Jak to zrobić? Cholerka, nie mam pomysłu, w jaki sposób mógłbym go uleczyć. Tutaj pisało coś z tą miską. Fuck, nie ja miałem pić tego pota. No trudno. No już biega tutaj za mną. No trudno, na razie będziemy to tak robić. Później jakoś poczytam w necie czy coś tam. Czy obejrzę, jak to się robi. W ogóle to to nasz piesek weźmie. Ostatnio wspominałem o tym, że mam w planach nowy let's play, nową serię, nową grę. I właściwie nagrałem coś, ale nie z tej gry, o której wspominałem. Chociaż nie zdradziłem jej tak czy tak, co to dokładnie za gra. Ale nagrałem coś. Może tu jest jakaś dźwignia jeszcze? Nie, nic nie ma. Nagrałem z zupełnie innej gry. I tak właśnie się zastanawiam, bo mam już nagrany odcinek. Pierwszy, czy wrzucić, czy nie. Ale chyba w sumie się zdecyduję. Tylko zrobię to tak, że teraz filmy, jak wiecie, są co 2 dni. Raz jest Torchlight, znaczy co 2 dni wrzucam Torchlighta i to jest moja, jak na razie, jedyna seria, którą aktualnie tworzę, wykonuję. Ale mam projekt taki i chciałbym też 2, 3 serie naraz prowadzić. 3 to już max. Myślę, że tyle to jest wystarczająco. I właśnie się tak zastanawiam, czy może wrzucać w jeden dzień filmik z Torchlighta, drugi raz właśnie z tej gry, co nagrałem sobie. O, mamy.
No, rusz się. Come on. O. No i udało nam się tego questa chyba powoli zrobić. I właśnie zastanawiam się, czy puszczać odcinki codziennie, czyli tak, że w jeden dzień Torchlight, na drugi dzień tam z tamtej gry, w kolejny dzień znowu z Torchlighta i tak w kółko. Ale wtedy filmy by musiały być codziennie. Czy po prostu wrzucać Torchlight co dwa raz Torchlight, później 2 dni przerwy z tamtej gry i znowu Torchlight. Nie wiem, to jeszcze jest sprawa do obmyślenia, myślę. I obmyślenia, myślę. Ciekawie powiedziane. Co jest? Dużo ma bloków ten koleś. Coś wypadło.
My inventory is full.
Aha.
My pack is full.
Zbieraj to. Okej. Mój ekwipunek jest już pełny, jednak nie mogę nic z tym zrobić, bo... Co jest? O. Właśnie jeszcze tu jest jakieś przejście. Jest... Aha. Aha, to w sumie chyba tym portalem mógłbym sobie wrócić do miasta, ale na razie nie będę tego robił. Nasz Rysiu ma tutaj dosyć miejsca w ekwipunku. Potów mi też na razie nie brakuje. Szczęśliwa trzynastka. Wow, coś tu jest. Już spotkałem takie cuda wcześniej. Wow. Dosyć twardy zawodnik.
My pack is full.
Tum, turum, tum. Nie bij go! Chodź mi tu, zbieraj itemy. Cholera, co za Rysiek. Rysiek, chodź mi tu, zbieraj itemy do cholery, a nie naparzaj się z nim. Dobra, chodź tu, Rysiek. No. Tutaj w ogóle jego zachowanie pasywne, defensywne. Pasywne może będzie ok.
Co to mnie bije? Aha. Uuu, nie mogę tego wziąć. A, ten zombie się chyba zbugował. What the f... <laughs> Zabiliśmy zbugowanego zombie. Uuu, co tu się dzieje? Wow, co tu się dzieje? Mi potów braknie, żeby stąd wrócić, to będzie totalna lipa. Nie wiem, czy dałoby się to przejść bez stracenia. <laughs> O, jeszcze mnie bije skrzynka. Uuu, nie trafiłem w nią z magii. Ale chyba się nie da użyć na nią. Rysiek, do cholery. Czekajcie, wyrzucę jakiś item. Na przykład to.
My inventory is full.
Gdzie to poleciało? Chodź, bo umrzesz i będzie lipa. Wow! What the fuck? Jakiś boss. No chyba to będzie... O kuźwa, ile tutaj tego dziadostwa jest.
I gain in experience.
Dobra, mam 9. poziom. Może najpierw... Co mi tu brakowało? Do zręczności 11. Zręczności mam 4. Więc muszę jeszcze jeden level wbić, żebym mógł ubrać ten item. Dobra, chodźmy po tego bossa, bo...
My pack is full.
Come on! LOL, nic z niego nawet nie wypadło. A to ciekawe. Rysiek, chodź tu ze mną. Zobaczymy, co tu się dzieje. Kuźwa, tych pająków jest tutaj. Ile bądź.
Tutaj jest jakieś... Nie, tutaj też jest zamknięte. Gdzieś tu musi być jakaś dźwignia na pewno. Ej, zabiłem bossa. Gdzie jest jakaś dźwignia? Nic tu nie widzę. O, jest. Okej, tam jest kolejna. 7 koła złota mam. Co to? Wyczołgali się spod ziemi. Zostało mi 10 potów, ale jeszcze muszę jakoś wrócić.
My pack is full.
Eliksiry zajebistości wypadają.
My pack is full.
Co? Spisa jakaś. Jak tam się trzymasz? Uuu, tobie też już powoli zaczyna brakować miejsca. Najwyżej coś tam powywalamy po prostu. Nie, znowu. Przynajmniej sobie level wbiję, ale mnie szybko zjadły.
My pack is full.
Okej, i kolejna dźwignia. Ja znowu jak tam podejdę, to się wyłonią. Jezu, ile tutaj tych dźwigni. Kto miał takie pomysły? Dobra, chodź, zostaw ich. I to już chyba będzie ostatnia jeszcze tutaj. Wow, znowu. Fuck you. Po to wypijemy. Szkoda, że z nich nic nie dropi. Myślałem, że będą jakieś fajne itemy w nim. Tutaj nam się chyba otworzyło, nie? O. Kolejne przejście. Mam nadzieję, że będzie troszkę łatwiej. O, portal. Że spoko. To gdzieś musi się wykonać ta misja. Myślałem, że tarcza mi dropła.
My inventory is full.
Chyba tutaj mogę dodać sobie bonów.
You are unlucky.
Nic się nie dzieje. No trudno. Dobra, chyba to już będzie koniec tej misji. Uuu, fuck. Ani ja, ani on nie mamy już teraz. Co by sobie... Łuk na pewno. Łuk sobie wywalę. Wziąłem tą maczugę, tak? Wziąłem, dobra.
Your pet is overburdened.
Zakrawek skórzany znowuż. To sobie wywalę. To sobie wezmę. Dobra. Portal. Miejmy nadzieję, że do miasta już. Please. A i tutaj w ogóle nie powiedziałem wam o tym, ale podczas... O, jesteśmy w mieście. Podczas ładowania po prostu wam się buguje ekran. Znaczy buguje, tak się nagrywa, po prostu nie mam pojęcia z jakiego powodu. I po prostu wy widzicie tak, jakbym już się przeniósł, a tak naprawdę ja widzę ekran ładowania, co jest dosyć dziwne. O, nie wykonaliśmy żadnego questa. Dobra, pasuje zidentyfikować te przedmioty wszystkie. Handlarz.
Well, hello.
Hello. Zwoje identyfikacji muszę zakupić w dużej ilości. I zacznijmy sobie może od tego. Od razu będę, albo nie, później sobie to sprzedam. To sobie założę. Zbroję. To sobie sprzedam. To też sobie sprzedam. Tego sobie nie mogę sprzedać. Tajemnicza jednoręczna. Dobra, to możemy sobie zidentyfikować. Wow, 141. To sobie ubiorę, bo jest fajne. Pierścień. To sobie mogę wziąć, bo mam odporność na truciznę, to też sobie wezmę, bo ma więcej zbroi. To nie, to nie, to nie, to nie. Takie w sumie samo mam. To też nie, to nie, to też nie. Dobra, to możemy sprzedać.
To wszystko leci na szrot. I tego nie mogę sprzedać, dobra. Jeszcze tutaj to mogę sprzedać. Teraz tutaj będziemy identyfikować. Wow, what the fuck. Wow, ale mamy bonów. Masakra. Nawet nie chcę mi się tego czytać. Matowy żar głębi, to nam się przyda. Tutaj jakieś coś, co to? To sprzedam. To dwuręczne sprzedaję. To już jest słabsze. Dwuręczne, to nam się przyda. Te żary sobie później powkładamy. To nie. To sobie trzeba zidentyfikować. Nie, tego nie. To też B. To mi się też nie widzi. Rękawice. Tak, je sobie wymienimy. A te sprzedam. Tutaj jakaś zbroja. 10 to mało. Naszyjnik i pas jeszcze. Naszyjnik i pas. Aha, naszyjnika jeszcze nie mam, to sobie to wezmę. I to... To sobie wywalę. I to też. Okej. Okej. Co jest grane? To chciałem założyć. O to muszę sprzedać. Bo się zagubię i zaraz sprzedam nie te, co trzeba. To miałem mieć założone. I to też sprzedać.
Bye-bye.
Zakładaj to. No nie, to jest... Wymaga 6 magii, a ja mam 5. Ooo. No to nie mamy drugiej broni na razie. Trudno. Dobra, myślę, że to jest 18 już minut. Mamy 9,5 levela i skończymy sobie w tym oto miejscu. Niestety z jedną bronią. Będę musiał kupić jeszcze coś w sklepie. Ale mam 8000, więc nie będzie z tym większego problemu. Wiem, mam wrażenie, że ten odcinek był troszeczkę nudny, tak trochę bez sensu gadałem, no ale cóż. Mam nadzieję, że wam się podobał. Niedługo rozpoczną się nowe serie na moim kanale, dlatego zapraszam do subskrypcji i oceniania tych filmów. To było na tyle z tej strony Ace. Trzymajcie się, na razie, hej.